Koncert z okazji dwudziestopięciolecia grupy wokalnej Presto odbył się w sobotę w Miejskim Ośrodku Kultury w Gnieźnie. Wystąpili w nim członkowie grupy oraz zaproszeni goście, w tym grupa muzyczna Retro z Moku i ukraińsko-polska grupa Koleżanki U A. Grupa Presto to siedem pań ze Szkoły Podstawowej numer dwanaście.
Zespół tworzy siedem przeuroczych pań. Pani od muzyki, dwie panie od polskiego, edukacja wczesnoszkolna też dwie, jedna pani intendentka, jedna anglistka. Śpiewamy to, co nam w duszy gra.
No właśnie, jaki jest wasz repertuar?
Lata dwudzieste, lata trzydzieste, przez kolejne dziesięciolecia, aż do współczesności. Kolendy i pastorałki, pieśni ludowe, biesiadne, parafrazy znanych piosenek, covery. To, co lubimy, to, co nam się podoba. Śpiewamy przede wszystkim w szkole, dlatego że to jest nasza jednostka macierzysta na festynach szkolnych i na wieczorze kolęd, ale zapraszani jesteśmy do różnych szkół, do różnych placówek oświatowych, to są przedszkola, szkoły, to są lecia, U K S Niechan, nauczycieli. Zespół Retro, byłyśmy też na koncercie koleżanek U A w S T D, my z wami. No i byłyśmy na śpiewaniu kolęd przy ratuszu, na rynku. No i najdalej byłyśmy w Speyer, zaprzyjaźnionym z Gnieznem miastem w Niemczech. Rewelacja dwa razy.
Koncert z okazji dwudziestopięciolecia zgromadził rodziny i przyjaciół członkiń Presto.
Będziemy śpiewać na scenie, nie same, ponieważ dołączą do nas panie z zespołu Retro, zaprzyjaźnionego tutaj zespołu z Moku, oraz panie z S T D U A, czyli panie z, koleżanki U A, czyli panie z Ukrainy i z Polski. I miałyśmy trochę problem z wyborem repertuaru, ponieważ nasz repertuar jest bardzo szeroki. No, trzeba było coś wybrać i wybrałyśmy dziesięć piosenek z różnych okresów naszej działalności. Także będziemy śpiewały i piosenki te starsze, i zupełnie nowe. I mamy dwie, dwie premierowe piosenki. Do jednej napisała słowa właśnie moja przedmówczyni, czyli da, pani Danusia Belling.
To jest parafraza piosenki Nie ma, nie ma ciebie Bregovića i Kai. Ułożyłam takie słowa o nas. Wymieniłam każdą z imienia, o tym, co robimy, co śpiewamy, o gościach, które zaprosiłyśmy i o koncercie. Taka, taka tajemnica, niespodzianka.
Pomysł na utworzenie grupy wokalnej zrodził się wśród nauczycielek Szkoły Podstawowej numer dwanaście, kiedy panie występowały w teatrze szkolnym. Ten pomysł został z dużą aprobatą przyjęty przez ówczesnego dyrektora placówki Mariana Pokładeckiego, który również występował z grupą na szkolnych uroczystościach.
Zaczęło się od teatru szkolnego Duża Przerwa, do której należeli chętni nauczyciele i nie tylko, bo pracownicy szkoły też brali udział. Występowaliśmy w jasełkach, wystawialiśmy baśnie, wiersze, skecze i występowali. Do tego dołączyła piosenka. A że za długa nazwa Zespół Nauczycieli Szkoły Podstawowej numer dwanaście w Gnieźnie, no to po długich jakichś tam pertraktacjach wybrałyśmy Presto, czyli szybko, bo tak najczęściej śpiewamy, choć nie zawsze.
Wspólnie tworzyliśmy ten zespół. Ja zawsze uważałem, że pasje, które sprawiają ludziom radość i dają im zadowolenie, należy tworzyć i je wspierać i kultywować. Dlatego tyle lat już te dziewczyny śpiewają, bawią się przy tym, wspaniale spędzają czas, a oprócz tego uświetniają wiele występów i, okoli- i uroczystości na terenie miasta Gniezna i nie tylko, bo przypomnę, że dwukrotnie były w partnerskim mieście Speyer z, koncert, kole, z koncertami kolęd, także niech rozwijają się nadal. Rzeczywiście ja z nimi próbowałem śpiewać i na festynach, zresztą gdzieś tam na zdjęciach na pewno widnieje, kiedy śpiewaliśmy Wieczorze Kolęd, ale i na festynach. Pamiętam prywatki, pamiętam Alibabę, Również Bo do tanga trzeba dwojga, także wiele takich przebojów, które też śpiewałem również z nimi.
Również obecny dyrektor szkoły wyraża uznanie dla działalności grupy Presto.
Cudownie, bo są to panie, które oprócz tego, że pracują w szkole, to jeszcze z dziećmi uatrakcyjniają nam wiele uroczystości, które organizujemy w naszej placówce. Takie kluczowe przede wszystkim to jest koncert kolęd, który odbywa się już, no myślę, że przez dwadzieścia pięć lat, bo gdzieś tam od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy jestem dyrektorem, to nastąpiła kontynuacja na naszych festynach, majówkach, więc myślę, że jest też dobrym przykładem rozwijania pasji w tym wieku, bo to są i pracownicy administracji obsługi, emeryci i nauczyciele czynni, także pięknie się składa, że cała społeczność taka pracująca potrafi wspólnie śpiewać dla nie tylko społeczności szkolnej, ale i lokalnej, czego przykładem jest dzisiaj ta uroczystość dwudziestopięciolecia.
Oprócz życzeń i gratulacji był także okolicznościowy tort.